Przed nami długi majowy weekend. 2 maja święto flagi. Kto jeszcze nie ma flagi, może ją dostać w Starostwie Powiatowym. Do obchodów majowego święta zaprasza i zachęca starosta polkowicki. Majowy weekend w tym roku nieco krótszy, mniej zachęca do wyjazdów i wypoczynku poza miastem, ale ci, którzy zostaną, mogą spędzić ten czas przyjemnie, bowiem na 2 maja zaplanowana jest impreza plenerowa w parku. Polkowickie Centrum Animacji zaprasza na majówkę w sercu miasta. Początek zaplanowano na godzinę 14. Rozpoczynają oczywiście program dla dzieci. O 16:30 porcję śmiechu i zabawy gwarantuje kabaret Dno. Koncerty zaczynają się o 17:45. Najpierw zespół Etna, potem o 19:00 obstawa prezydenta, a wieczór zamknie Agata Dziaramagowska. Ale Polkowickie Święto Flagi ma wymiar nie tylko rekreacyjny. To Dzień Barw Narodowych i będzie obchodzony z udziałem wojska na polkowickim rynku. Tym razem nieco inaczej zaplanowano obchody, na które serdecznie zaprasza starosta polkowicki.
Zastanawialiśmy się zawsze, w jaki sposób przyczynić się do tego, czy zrobić, czy wpłynąć na to, aby młodzież szkolna bardziej aktywnie uczestniczyła w tych przedsięwzięciach. Zawsze jednak to było tak, że Święto Flagi wypadało i było w środku długiego weekendu. Samo przez się młodzież z rodzicami wyjeżdżała wtedy na weekendy nad jeziora, czy wykonywała zupełnie inne czynności. Dlatego postanowiliśmy wykorzystać fakt, że jeszcze 30 młodzież jest w szkole i całe uroczystości przesunąć z Dnia Flagi na ten właśnie dzień. I 30 rozpoczynamy uroczyście świętowanie Dni Majowych, tak to nazwaliśmy, czy Święta Majowego w powiecie polkowickim. O godzinie 12 tu w rynku odbędzie się tradycyjne święto flagi z całym ceremoniałem wciągnięcia flagi na maszt. Również będziemy rozdawać te flagi i będzie tu duży udział młodzieży, która przyjdzie z polkowickich szkół. Przez pozostałe dni w poszczególnych gminach powiatu polkowickiego odbywać się będą różnego rodzaju zabawy, uroczystości, które będą upamiętniały i uświetniały obchody dnia zarówno 1 maja, jak 2 maja i tego trzeciego kulminacyjnego dnia, przepraszam, jakim jest Dzień Konstytucji. My kończymy całe uroczystości wielką mszą za naród, za ojczyznę, która odbędzie się 3 w niedzielę.
Przypominamy, że każdy może wywiesić flagę narodową. To nasze prawo i warto z niego korzystać. Zwłaszcza że flagami możemy uczcić także majowe święto Konstytucji 3 maja. Kto jeszcze nie ma flagi narodowej, jak co roku przy okazji zbliżającego się święta flagi, może ją otrzymać w Starostwie Polkowickim. Do wywieszenia flag zachęca starosta Marek Tramś.
Świętujmy, radujmy się i te flagi niech przyozdabiają nasze balkony, nasze domy, niech będą wyrazem naszego wielkiego patriotyzmu.
Flagi można otrzymać w starostwie na poziomie zerowym przy kasie w holu głównym. Flagi starostwo rozdaje od wielu lat. Ich liczba wskazuje na to, że każdy mieszkaniec gminy Polkowice powinien już ją mieć, dlatego i my zachęcamy do wywieszenia flagi przez okno z balkonu, aby uczcić majowe święto.